Ej, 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 V! Zaczekaj chwilę. Posłuchaj tego gościa. Co byś powiedział o jego grze?
Jak na moje nieprofesjonalne ucho, to całkiem spoko. Chyba. Dobrze się go słucha.
A wiesz dlaczego? Bo technika jest drugorzędna. Liczy się emocja. Coś go boli, na coś się nie godzi. I to słychać. Co prawda brakuje mu scenicznej charyzmy, nie umie pracować palcami, co chwila gubi rytm, ale poza tym jest niezły.
Ty to umiesz człowieka skomplementować. Też tak zaczynałeś? Johnny, uliczny grajek z wielkimi marzeniami?
Nie rozśmieszaj mnie. Nie miałem czasu na zabawę w drogę do sukcesu. Za bardzo byłem zajęty budzeniem świata z letargu.
Sukces bywa przydatny. Jeśli chcesz obudzić świat, to wiesz, najpierw ten świat musi cię usłyszeć.
Sukces kosztuje. Która wielka wytwórnia podpisze z tobą kontrakt, jeśli miażdżysz w tekstach takie molochy jak ona? Nie ma takiej ceny, która byłaby warta rezygnacji z ideałów.
No już dobrze, królewno. Ale przecież dawaliście jakieś koncerty. Widziałem twoje wspomnienia.
Prawda? Graliśmy gdzie się dało. W parkach, starych fabrykach, undergroundowych klubach. Od początku mieliśmy widownię. Niektórzy nagrywali nasze kawałki, nawet jeśli nie wiedzieli, kim jesteśmy.
Znaczy, że da się jakoś zdobyć stare bootlegi samuraja? Brzmi jak świetna okazja, żeby zostać twoim fanem. Znajdę te nagranie i będę piszczeć jak napalona piętnastolatka za każdym razem, gdy się odezwiesz. Cieszysz się?
Tylko kurwa spróbuj.
Dobra, żarty na bok. Myślisz, że te nagrania jeszcze istnieją? No wiesz, po tylu latach.
Ha. Niedaleko stąd jest Rainbow Cadenza, klub, w którym grywaliśmy aż do rozpadu zespołu. Fantastyczna miejscówa. Oaza dla ludzi z właściwymi priorytetami. Może będą coś wiedzieli.
道がわからない？データ端末はナイトシティ全域で自由に利用可能。バストランジにも設置されています。
Masz już dla mnie czas? Cieszę się.
Uuu, Johnny, obawiam się, że ktoś przerobił twoją fantastyczną miejscówkę na fast food.
I tak oto bezmyślny konsumpcjonizm zwyciężył po raz kolejny.
Punkt dla przeciwnej drużyny, co?
Ech, właśnie dlatego nie należy wskrzeszać poległych wojowników. Prędzej czy później będą musieli patrzeć, jak wszystko, o co walczyli, obraca się w gówno.
Już możemy? Dobrze. Dzień dobry.
Cześć. Mówi ci coś nazwa Rainbow Cadenza?
Aha, następny. Nie jesteś trochę za młody na wielbiciela dinozaurów?
Że co, proszę?
Przychodzą tu czasem smutne dziadki w skórach i też pytają, gdzie się podział ich stary klub.
Śpiesz się.
A ja do znudzenia powtarzam, że firma wykupiła go ze dwadzieścia lat temu. Chyba wywieszę w końcu jakąś tabliczkę.
Długo już jesteś w Night City?
Dość długo, żeby nie wdawać się w rozmowy z nieznajomymi. Zjedz, zapłać i do widzenia.
Wiesz coś na temat bootlegów nagrywanych tu w czasach Rainbow Cadenza? Na przykład, no nie wiem, Samuraja?
Śpiesz się.
Samuraj? Samuraj. A, taka brzydka czerwona morda na czarnym tle. A to nawet kojarzę. Przychodzi tu czasem taki jeden w ich koszulce i wspomina stare czasy z innymi świrusami.
Nie wiesz, gdzie go znajdę?
Wiem, w latach dwudziestych. A tak poza tym to tu obok, na bazarze.
Śpiesz się.
Co tam sprzedaje?
Truskawki z bitą śmietaną. A jak myślisz? Wciska ludziom nagrania przedpotopowych zespołów indie. Koniecznie takich, o których nikt nie słyszał.
Idealnie. Dzięki. Podobno można u ciebie dostać ciekawe nagrania.
Zależy, co znaczy ciekawe. Mam Cartesian Duelist, Church of Eurodyna, Tainted Overlord.
A Samuraja?
Młody jeszcze pytasz? Never Fade Away, Dancing with My Axe, Chipping In. Do wyboru, do koloru. Silverhand był mesjaszem rocka. Gdybym mógł, rozdawałbym ludziom jego krążki jak ulotki. Ale z czegoś trzeba żyć.
Szukam prawdziwych artefaktów. Na przykład bootlegów z pierwszych koncertów Samuraja.
Z pierwszych? Ty w ogóle masz pojęcie, o co prosisz? Chyba nie, jeśli mówisz o tym tak o, od niechcenia. Nie wiem, jak się dowiedziałeś o bootlegach, ale zapomnij. Nie dam ich pierwszemu lepszemu sezonowcowi.
Nie jestem pozerem. Wiem wszystko o Johnem Silverhandzie.
Dawaj, zaimponuj mi.
Wiem, co powiedział Keremu, gdy widzieli się po raz ostatni. Pieprz ten zespół. To nie twoja publika, zrób coś po swojemu.
Mhm, jasne. Ja też mogę sobie pozmyślać, o czym gadali bez świadków.
Przychodziłem tu jeszcze za czasów Rainbow Cadenza. Bootleg byłby zarąbistą pamiątką po starych, dobrych czasach.
Nie kręć. Jesteś za młody, żeby pamiętać pierwsze koncerty Samuraja. Nawet cię na świecie nie było.
Pozory mylą. Skąd wiesz, że ta boska twarz nie jest wszczepem odmładzającym?
Dobra, cwaniaczku, udowodnij. Jak skończył się trzeci w historii występ Samuraja?
Johnny, mój ekspercie, przyzywam cię. Potrzebuję szybkiego szkolenia z historii samuraja.
Tak, trzeci koncert. Pamiętam jak dziś. Podpaliłem gitarę, a potem roztrzaskałem ją o scenę. Tłum szalał.
No, czekam.
Łatwizna. Johnny podpalił i roztrzaskał gitarę.
Pudło! <laughs> Coś czułem, że to będzie dobre. Kto rozwala sprzęt na początku kariery? Nowe wiosła kosztują.
Johnny, proszę. Możesz mi nie utrudniać życia? Mojego krótkiego, zagrożonego życia.
I jak ja mam cię dobić błyskotliwą ripostą po tak żałosnym pytaniu? To jak kopać szczeniaka. I to upośledzonego.
Często ci się zdarza tak zawieszać?
Trzeci koncert graliśmy w Kadenzie. Wybuchł mały pożar. Jacyś podpici kretyni próbowali go ugasić piwem. Denis fajczyło prawie całe afro. Przez kilka tygodni nosiła perukę. Za nic nie chciała sobie wszczepić technowłosów.
Be a net hero. If you suspect any rogue A I activity, call the NetWatch hotline immediately.
Czekaj. Już pamiętam, był pożar. Biedna Denny. Ona i jej włosy.
Już prawie zapomniałem. Chodziła plota, że Johnny zapruszył ogień niedogaszonym petem.
Gówno prawda, to był pet Kerego. Ale oczywiście Johnny jest winien każdej zadymie.
Nadal ci nie wierzę, że tam byłeś, ale cholera, takie rzeczy może wiedzieć tylko prawdziwy fan. A co tam? Trzeba edukować młodzież. Może znajdzie się dla ciebie jakiś lepszy kąsek z podjady. No, częstuj się.
Dzięki.
Bierz i głoś słowo Silverhanda. Korporacje do piachu!
Arabowie mawiają, że czas to dobry nauczyciel. Kiedyś myślałem, że to prawda. Spójrz na tego gościa. Ma co najmniej sześć dych na karku, a nadal żyje w dwa tysiące dwudziestym.
To twój najwierniejszy fan. Nie cieszysz się?
Wysadziłem wieżę Arasaki w powietrze, a ona ciągle stoi, dokładnie taka sama. Nie chcę, żeby ludzie zatrzymywali się w czasie. Chcę, żeby się zmieniali. Siebie i świat.
Minęło prawie sześćdziesiąt lat. Coś musiało się zmienić.
Wiesz, co się zmieniło? Fasada. Nowe modele złączy interfejsu. Smaki syropu glukozowo-fruktozowego. I nowa twarz tej samej Arasaki. Stara zgnilizna w odświeżonym opakowaniu.
Coś się zmienia. Może tego nie widzimy, ale coś na pewno.
Owszem, coraz mniej ludzi pamięta czasy, w których słowo człowiek znaczyło coś więcej niż skład wszczepów z drugiej ręki.